Do internetu trafiło ponad 50 tysięcy wyników badań medycznych. Dane pacjentów pochodziły z jednej z największych sieci laboratoriów w Polsce, firmy Alab, informuje serwis Zaufana Trzecia Strona. Skutki tego ataku może odczuć co najmniej kilkadziesiąt tysięcy Polek i Polaków. Grupa hakerska opublikowała na swoim blogu informację o włamaniu do firmy Alab, a także próbkę wykradzionych danych zawierających wyniki ponad 50 tysięcy badań medycznych. Wyniki zawierają dane osobowe pacjentów, takie jak imiona, nazwiska, numery PESEL i adresy zamieszkania. Dokumenty zawierają też m.in. nazwy podmiotów zlecających badania, daty i godziny zlecenia. Jak informuje serwis Zaufana Trzecia Strona, zakres badań, których wyniki udostępniono w internecie, obejmuje praktycznie wszystkie badania laboratoryjne, jakie da się przeprowadzić. Od hematologii przez biochemię, immunochemię, po posiewy czy cytologię. Hakerzy, którzy stoją za tym atakiem, informują, że publikacja próbki danych nastąpiła z powodu, jak to określili, braku chęci współpracy firmy Alab. Przestępcy nie otrzymali bowiem od przedsiębiorstwa okupu. Grupa grozi jednocześnie, że 31 grudnia opublikuje pełny zbiór wykradzionych danych, których ma liczyć 246 gigabajtów.